Chodź, chodź.
Auto, kur.
Zostawcie go.
Osrali się. Osrali się tak samo chyba jak my. <laughs>
Kto bardziej?
Wracają, ej,
I co,
<laughs> Ja
wracają, wracają.
nawracają, chodźcie, Słowik, cofaj, Słowik, cofaj.
pierdolę.
Słowik, gdzie jesteś?
Za drzewem.
Ja też.
Dobra, Słowik.
W koła im pyrkać.
Ja sobie uciekł.
Dobra.
Dobra, lota. Wcale nie myślałem sobie trzy czwórki. A idziesz.
Chodźcie. Trzymaj te dobre kogo, tylko chodźcie.
No, Słowik nie biegnie tak samo.
Chodźcie, pajace.
Dobra. Którą chcecie zająć? Tomo?
Nie, tak żelazno.
O to blisko.
Ej, tu jest strzelby, nie nas straciło nas zabijają. Znaczy idź nami bokiem gdzieś.
No tak.
Chodź, Słowik, no i na hagary, dobra, jak zabiją to
A macie totem?
Nie.
wracamy.
Słowik na hangarach jest, nie?
Toker na hangarach, uwaga.
Marcin?
No, napór na kogoś.
Chuj. Kurwa, ten węgiel kopie na rajd.
No i ciepło nam było.
Do pieca, kurwa, będziesz miał, nie?
Co?
Do pieca se wrzucisz. Kurwa, papa nie blokuje.
Nie, właśnie.
To nie ja.
Pierdolę. A nie, to kuli.
Nastawić się na skautę klikera? Żeby mi nie zbił przestępcę?
Jak chcesz?
Ty! Nie wierzę. Ten ruski jest głupi. Ten ruski, co wtedy nam dał te ceki, nie? Idę to. Wiecie, który, nie?
No.
Nie.
Tak.
Słowik. Pisze do mnie. <laughs> No bym ci powiedział, to rozumiem.
Że co? Weź tu masz google.
Mori, a... Nie no, to nawet nie brzmi tak, się
Ej, to ma jeden dach czy dwa?
właśnie, no, chyba dwa mi się zdaje. To będzie Lipton takie, wiesz, to jeden.
Nie, no jeden.
A za czy nie jest małymi ściankami budowany?
No nie, no dużym jest. I powinna tu być też czwórka, nie?
No.
O tu.
Zamknąć. Boostuj się.
Ale postać tam jedną cekę. Ja zostanę najwyżej do góry.
Mamy tylko jedno. Najwyżej to. A masz totem? Nie dajcie tam, nie?
Najwyżej zginę, to przyjdę szybko.
Jakbyś, zależy gdzie chcesz wsadzić. Jakbyś położył sam rogu,
No ja chcę o to tutaj sobie, żeby jeszcze drzwi jebnęło.
no to byś musiał stanąć tam w rogu, to może.
Dobra, zostańcie. Nie ten, ja zejdę i mnie zbustujecie. Cover.
To czekaj, tam...
Dobra, chodź.
Dobra, żeby was nie było przypału.
Zdajcie się.
Albo weź spróbuj najwyżej zostać tam w rogu.
Szybko, bo tu sebeny są. Ci pochowajcie ich po bokach, żeby nas nie widzieli na razie.
Abyś stanął w słowik w rogu. Idealnie.
No wyjebie mnie.
Ale tak na nogach, na końcach palca. No, zabiję cię. Dziękuję.
Znaczy, może do totemu sięgniemy.
To skrzynka.
Jest totem, jest totem, jest totem.
Szybciej wyleciałeś.
Dobra, we trzech, we dwóch obok siebie stawać. We dwóch obok siebie.
Dawaj, dawaj.
Dobra, i Brenku, ty mnie z lewej blokujesz. Podskocz, weź na Kuliego, weź Kuliemu na głowę. Weź Kuliemu na głowę, nie? Zaraz. No i Kuliemu na głowę. Kuliemu na głowę.
I to jest tam.
Musisz tak wejść, musisz mnie zablokować, żebym ja się tak nie ten.
No. No.
Odejdź, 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 patrzcie.
Co?
Co?
Gówno.
Kurwa.
Dajcie mi nie bijcie. Ja chcę wam pomóc. Czekaj, czekaj.
Mówiłem, że będzie przypał.
No właśnie. Czekaj, może chwycę.
Szybko.
Teraz się. Szybko, boostować się. I wypatrzcie do tyłu, dobrze, powiedz, że ich zauważyłeś.
Dobra, ja stanę tutaj po kolei.
Stawać, stawać, stawać dwóch. A jeden musimy zablokować.
Kuli skakuj jakoś.
Pójdź sobie tam.
Trzeci.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Patrzę plecy.
Szybko.
Wy się rozglądaj, no kurwa.
Patrzę, patrzę. Skakuj na tego, na mnie skakuj.
No.
Nie wejdziemy tak.
A nie uda ci się ten?
Wejdziemy, wejdziemy. Nie.
Chwycić to tam chociaż.
No staram, o. Dobrze, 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 Kuli.
Nice, nice, stój, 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 stój. Gościu, gościu.
Nie skaczę. Łupacie jej. Jestem, mam, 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 mam.
Odrodzenie.
Dobra, mury, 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 mury.
Kurtka mi wypadła, nie? A.
Też. Jebać tą kurtkę.
Kurwa, kamienia nie mam.
O chuj. Chuj, tobie też? Czy to tylko?
Już, ja mam trzy kamienie jak coś. O, to otwórz mi, otwórz mi, to przed bazą.
Ej, weź kurtkę zbierz.
Otwórz mi.
Chodź.
Tam to zbiorę jak coś.
Masz totem? Masz tą kurtkę? Chodź. Ale udało się wleźć. Dawaj, dawaj. Łup, chodź tu.
Ale ja patrzę, kurwa, gdzie mi biegnie na ryj.
O kurwa, dużo żelaza ty.
<laughs> No dobra, czekajcie.
Masz na dole, masz. Ale nic tu kurwa nie ma.
Tu masz 15 sekund, teraz przerobię, czekaj.
A zamurowaliście?
Nie.
Materiał, chodź szybko, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to z workbencha, szybko. Mury, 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 mury.
Dobra, nic nie będą mieli wskoczyć nawet.
Nie no, ich jest za mało, żeby skoczyć.
Już.
Dobra.
Za 4. Ja tam biegnę i najwyżej będę czyścił plecy.
Złota siekiera. No, stak żelaza. Ma coś?
Gówno.
B to nie było, nie?
Nie. Maska, łosina.
BSMT. Gdzie jest BSMT?
Jakieś pelty, skóra.
Papa, nie zabrałeś kurtki, nie?
Zabrałem dwie.
O, to nice, ładnie. Już cię lubię.
A dwie były, nie?
Tak, tak.
No, ze mnie i z tego spadło.
Spadło wam obydwa? <laughs> Czerwona ma jakieś ammo.
W dupie, że cały pasek full ubrany, nie? Dobra.
Jednemu heada takiego wolno uchu.
Nagrałeś to, czy nie?
Tak, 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 tak.
Ale dobrze, że tam kurwa zablokowałem, a nie ten bręk reakcji <laughs> potrafi skoczyć.
No, ale ja wskakiwałem i ten, masz krzywą głowę, kurwa, sobie spadałem.
Oni stali totalnie trzech za tym. Za drzewem, nie?
A ja bym to zmienił totem. Mamy na totem? Byśmy mieli wypadówkę na jesień.
I to zaraz zmienię.
To w sumie tego bym nie wywalał też, nie?
Mam trochę drewna. To ja idę pod bazę, zobaczę, jak jeżeli coś jest. Stoi jakiś typek, uważaj.
Dobra, ja nie mam zamiaru wychodzić, nie wychodzimy na razie.
Dobra. Na daleko go bierzemy, tak poczekaj.
Gdzie jesteś?
Tobą, za tobą. Za drzewem, nie?
Czekaj, czekaj, no. Ale niech on się odwróci w moją stronę bardziej. No tak, stój, stój. Nie. No pakucnął.
Chyba dobrze wam idzie.
Został. Dawaj go. Teraz raz.
Ja miałem od pompy, bo nie mam czym strzelać.
Ja tak full blisko.
Ucieka. Kampi tam za drzewem, Iwan.
Drzewem jest.
Wychodzimy z tym, czy jak?
Nie wiem, idziemy z tym?
Czekajcie.
Czekajcie, czekajcie.
Nie, czekajcie tam.
Na chuj mi ta łysina.
A jeszcze jeden jest, uważaj. Dwóch, dwóch, dwóch.
A chuj, wyjebie się. Kurwy! No czego nie mam tej pompy jebany, kurwa?
Tylko 5 strzałów.
Wjeżdżamy w nich.
A powylogowali się z tymi pompami, idioci, kurwa.
No mnie zabili.
Dobra, papie, odkładaj się i idziemy do ich najebać.
Dwóch jest. Są trochę na daleko. To rajdą. Jeden na pewno kuca pod bazą na was, nie?
Easy.
A to nie zdążyłem z tym wyjść, no dobra.
Nie wychodźcie z tym.
Nie no, bez tego.
To ja sobie odłożę z te kurtki.
O, czekaj, czekaj.
Kurde, no spadło mi to.
Pierdolę, nie idę tam.
A 3, 4. Ja otworzę.
Sobie kurwa znowu mi łuk wypadł.
Wiksa, wiksa, bo pompa mi poleciała.
Szara kurtka.
Jeszcze jeden jest, uważaj.
Zbierzmy pompę, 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 zbierz pompę, zbierz szybko.
Jeszcze jeden był. Strzały. Masz jakieś dwa łuki?
Masz pompę?
Kuli?
Mam wszystko.
O?
Tu w tej bazie, dobra.
Dwa łuki masz?
Nie mam łuku.
Idź do bazy.
A nie miałeś spawna tam?
Mam jakąś dzidę.
Gdzie totem? Nie mam teraz tam, dobra, nie mam, dobra.
Ogarnijcie jakiś totem.
Dobra, już ogarniam.
Skąd?
Tu drewno.
Oni niech ogarną mnie.
Bursztyn mam.
Ej, co tutaj creeper?
No i ty jesteś tam sam jak chcesz.
Ja widzę.
No. Gliny nie mamy.
Nie ma gliny. Poleci.
Masz tam glinę czy nie masz w tej bazie?
Jest.
No to ja biorę te.
Ile jest? Ile jest gliny?
To ja muszę popać swoją.
Nie powiem, że jakiś help by się przydał, nie? Ale dobra.
No już biegniemy tam.
Nie wychodź na razie z bazy.
Mhm. No, wcale nie staję przed bazą, ich nie rozbieram. <laughs>
No zbieraj.
Zaraz, że sobie ten, czerwoną kurtkę tu zostawię tylko.
No. To już sobie robię łuk, biorę ci na to tam wszystko.
Dwie pompy na sobie.
Dobra. Mi daj to totem, ja mam ten. Buty.
Gdzie ty jesteś? Czyli co będziesz?
Remi.
Będziesz szybciej spieprzał? Masz.
Tak.
Dobra, zaczekam na was, bo nie będę wyłaził.
Tam glinę musisz mi wziąć, nie?
Dobra, on ma tak glinę.
Ale tu gdzieś była glina.
Tam trzeba to. No dobra, 10 masz?
Jest tam?
Zobacz, masz.
Jest, 19.
No to nice, już lecimy.
Powiedzcie, jak będziecie bliżej, to ich wykurwię, nie?
Laczki mi spadły.
Mamy z nich ten, rękawiczki, łuk, kari, szarą kurtkę.
Ej, nice. Na nice.
Oraz ich kurtkę.
Siema pole.
Ach, chuj tam.
Papaj, czekaj na mnie.
To jak pod bazą stoisz?
No biegam, wybiegam, patrzę, szukam. Rozglądam się.
Nie na prawo, gdzieś tam wychodzili, na prawo, nie?
No, jest za tej skały.
Do bazy na prawo.
Tak daj mi autorkę, co?
Lecimy! Daj, szczelinę ty.
Co w ogóle rajdujemy?
Taką bazę fajną. Obudowaną. Lewo, lewo.
Wiem, którego usłyszałem teraz dalej.
Tam przed nami.
Szybko nie podsadzasz tam papaj, nie? A Wikos coveruje, albo niech Wikos mnie podsadza, a papaj coveruje, obojętnie jest.
Dawaj to tam na razu.
Wiem, to gdzieś bliżej, nie?
Macie to dobrze postawić w środku tej bazy?
Tak, nie, w środku nie.
W środku nie.
Pytanie, czyja to jest baza? Papaj.
Nie wiem, chodź, zrobimy to. Pali mnie.
Kurwa, komuś telefon napierdzielę.
No mój, ale on u mnie to muszę iść telefonu, bo mu nie da się rozprzejały koleżanki.
Dobra.
Będzie bręczało i to na chwilę. Możemy się zmutować.
Nie, no dobra, easy.
Tego telefonu dalej nie wywalę.
W tych krzakach postawię przed nami.
Skrzynka tam leży. Tutaj gdzie?
To chyba papaja nawet.
Moja. Szybko to, szybko.
Dobra, tu. Tutaj.
Po drodze nie skierowany mikrofon jeszcze, nie? Chodź, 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 chodź.
Kurwa, zaczął ci teraz ten napierdzielać.
Że mnie wyciszysz, a potem to wiesz.
No dobra. Spróbuję to może wytnę się to.
Dobra. Chodź.
Pika.
Red. Drugie, szybko.
Dobra, mam totem.
Dobra, otwieraj, otwieraj, otwieraj.
To mur, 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 mur i drugi dawaj.
No już chwila. Muruję, muruję. Kurwa, papaj.
Typki, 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 dobra, dobra, dobra.
Otwieram. Wbijać, wbijać, papaj.
Dawaj, dawaj. Zamykaj, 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 zamykaj.
Zamykaj, zamykaj.
Dobra.
Sobie tego typka, jeszcze coś ma.
O kurwa, są kolorki, 140 ammo do pompy, w chuj tłuszczu.
Dobra, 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 są typki już, uważaj.
O kurwa.
To ej, odpuśćcie, odpuśćcie.
Ale kamienia! Czekaj.
Odpuśćcie, szybko, odpuśćcie.
Już otwieram. Dawaj,
Odejść.
Co było coś ciekawego?
dawaj, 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 dawaj.
Co mnie
Chodź.
Było coś ciekawego?
No.
Nieważne.
No jeśli nie było coś ciekawego, to ja to nie mam ceki, no nie zaradziłem.
<laughs>
A czemu strzelasz?
Najsik, ładnie, ładnie jest.
Była gileta?
Nie, za to nie było akurat.
Ale w chuj rzeczy.
A mogę na pompę dostać od was? Na pewno dostać.
Nie ma niebieskiego, nie było. Nie było, autentycznie 20.
A. Hołek wypierd... Ale...
Kurwa,
Nie mam za tą maszyną.
Idź stąd.
go zacina.
Hołek, won.
Pewnie tak, wiadomo. Trzeba totem swój postawić, chodźcie.
Masz glinę?
Nie wiem, a nie ma tu?
Dajcie coś. Ja biedny jestem. Nie strzelaj. O, ja biedny jestem.
Ja pierdolę będzie.
Daj coś.
Masz tą glinę czy nie? Tylko nie wyjaśnić.
Microphone muted.
Co?
10-15 minut. Dobrze.
No, przyjdę przecież zaraz.
I coś wymyśl jakąś grę albo coś, żebyśmy nie bawili się w
Musi być.
O.
telewizor.
Muzykę wam puszczę, proszę.
Microphone activated.
Dajcie coś.
Ja pierdzielę. Świetny materiał będzie, nie?
Jak ja was lowciam.
Jest glina, czy nie?
Jakby C4 na macie.
Nie ma, nie ma.
Maszyny na pewno jakieś były. A ja lowciam maszyny, dajcie jakieś.
Weź se daj spokój.
Nie dobra, ja daję spokój, ale tu Seven stoi przed drzwiami jak coś. I spierdala teraz dookoła bazy lata.
Bo co ten ja sobie powiedziałem, namierzam proszę moją naszą maszynę.
Zamknij pysk, kurwa, dwóch Sevenów przyszło psów jebany.
Ej, walniemy jeszcze zaraz maszynę, no szybko musimy.
Jebać seweny.
Trzymaj się.
A to pójdzie na jedno ten podwójny dach?
Jak dobra Ambik zbiera wam
Nie.
No właśnie.
wszystko pewnie, a wy sobie napierdalacie w gierkę. Bo Ambik teraz się bawicie, <laughs> hehehe.
Dobra, ładnie poszło, gładko. Macie jeszcze jakieś deski? Halo?
Nic.
Chwilę czekam, sobie odrodzenie.
Suńcie się.
Dobra, co, biegniemy do bazy?
Oto cek jeszcze jedną.
I te mamy, zostawiamy je tu?
Nie, trzeba i potem iść zrobić coś, nie ma.
Przecież swój totem właśnie wstawić, nie? I to na szybkości. A nie mamy, brakuje nam 3 gliny do totemu. Wikos, masz sławkę czy nie?
No, mam 20 sekund.
No to dobra, to... Idziesz ten, po drodze zbijesz glinę. Albo dobra, pójdziemy razem. Papaj, zostań tu. Papaj, ty pilnuj, jakby się zalogowali, a ze mną...
Pilnuję bazę, dobra.
Idziesz ze mną, chodź Wikox. I napierdzielamy wszystkich, bo oni sławkę, nie?
Ja mam sobie dużo itemów.
Odłóż to jeszcze.
Właśnie nie ma gdzie.
Ej, wait, coś mi nie pasuje.
Trzy kilni.
Tu nie powinno być... Nie, dobra, nie, myślałem.
Nie zbieraj, czy ujdę przed bazą, czekaj.
Wiem.
Bez sevenów.
Chodź tutaj, ci zrobię miejsce.
Wyjdźcie razem bez itemków.
Tak, ja mam sławkę, nie?
Odłóż kurtkę.
Mhm, wezmę sobie shadow. Dobra, Wikox gotowy?
No dawaj.
Poczekaj. Dobra, 3, 4. Dobra, chuj, ja biegnę, ja biegnę.
No jem, co się dzieje?
Dobra. Dawaj, Wikos, biegniemy.